Proszę.
Żeby była cała kolorowa.
Kolorowa. Proszę.
Żeby miała komputery.
Żeby miała komputery. A ustaliliśmy, że jaka ta szkoła ma być? W kształcie czego? Proszę.
Samolotu.
Samolotu. A dlaczego w kształcie samolotu? Proszę, Julka.
Bo nasza szkoła nosi, nosi imię Lotników Polskich.
Bo szkoła nosi lot, imię Lotników Polskich. A dlaczego takie imię nosi?
Bo kiedyś to było lotnisko i, i się robiło samoloty.
Tak. To byłby duży samolot czy mały samolot?
Duży.
Duży. Głośniej mówimy, dobrze? Co jeszcze by było w tym samolocie? Proszę.
Plac zabaw, żeby nie... I jak ktoś spadnie z huśtawki, to żeby tylko się o materace y, wracał.
Tak, czyli byłby wyłożony miękkimi materacami.
Materacami.
Jaki by byłby jeszcze? Byłby basen. A kto z Was lubi pływać? Większość chciałaby pływać niedaleko na Mosirze, tylko tutaj, prawda? Tak. Co jeszcze byście chcieli w szkole? Proszę.
Hala sportowa.
Halę sportową. Mamy piękne boiska, ale jeszcze nam się marzy hala. A kto lubi uprawiać sport? Tak. A W F ile miałby czasu trwać?
Dwie godziny. Cztery.
Przynajmniej dwie.
Albo
Były głosy, że cztery też, tak.
Albo pięć.
Tak. Co jeszcze w tej wymarzonej szkole by było?
Nie trzeba by było nosić książek.
Nie trzeba by było nosić książek, można by było je zostawiać, tak. Proszę.
Byłaby sala teatralno-kinowa.
Tak, a co w tej sali byłoby jeszcze? Proszę.
Teatr.
Teatr, a co jeszcze?
Spotkanie z ciekawymi ludźmi.
Tak, co jeszcze?
Żeby wszystkie ławki były w krąg ułożone.
A, to w sali chcielibyście, tak? A dlaczego?
Żeby nikt nie widział kolegi plecy.
Tak, tylko żebyśmy wszyscy twarze swoje widzieli. Co jeszcze by było w tej szkole?
Jeszcze takie yy, zegarki elektroniczne, że z kartą
Z kartą elektryczną.
Mhm.
Żeby nikt nie wszedł.
elektryczną, że jak nie wszedł jest taki mm, owski do szkoły.
Głośno. Mhm. Dobrze, co jeszcze?
Że rodzice czekają na nas w przytulnym miejscu.
W przytulnym miejscu, żeby mogli porozmawiać ze sobą, bo rzadko się widują, prawda? Proszę.
Nad salą byłoby planetarium.
A nad salą teatralną byłoby planetarium. Kto by chciał gwiazdy zobaczyć? Tak, mówiliśmy i marzyliśmy o locie w kosmos, prawda? Kto ma jeszcze jakiś pomysł? Kto pamięta, co jeszcze ustaliliśmy?
Fotele regulowane.
Fotele regulowane, takie, żeby można było się też pokręcić, prawda?